Dzień dobry moi drodzy, Kwadrans Gospodarczy z Jackiem Czauderną. Dzisiaj jest szczególny program, ponieważ mamy wyjątkowego gościa, DanielKubach, przedsiębiorca, anioł biznesu. Człowiek wielu talentów, który w bardzo młodym wieku zrobił niesamowity exit finansowy, a teraz pomaga przedsiębiorcom. Witaj, Daniel, w naszym programie.
Witaj, Jacku, dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Daniel, powiedz nam, jak właśnie jest w tej mikro, małej, średniej przedsiębiorczości, bo ja słyszę, że przedsiębiorcy, szczególnie te jednoosobowe działalności gospodarcze, to może nie, ale jak już przedsiębiorca zatrudnia dwie, trzy, cztery osoby i dalej jest w sektorze M Ś P, ciężko mu w tym gąszczu przepisów się poruszać. Coraz to mamy nowe regulacje podatkowe, które nam narzucają. Słyszę, że E S G mamy za chwilę raportować. No, nie wiem, jak z tym ZUS-em poradzić sobie, bo wiele jest takich trudnych wątków dla mnie też jako M Ś P, że ciągle jakoś tam brakuje na te podatki, bo musimy płacić inne rzeczy operacyjne. Ktoś może powiedzieć, dobra, masz za niskie marże. W mojej branży nie da się więcej produkować paragonów grozy, mówię o gastronomii, bo słyszymy o tych jagodziankach po czterdzieści złotych czy po czterdzieści pięć złotych, ale tam, tam są te podatki, te wszystkie obciążenia. Jaka jest twoja opinia?
Znaczy, uważam, że w Polsce podatki są i tak niskie na tle Europy. Prowadzenie działalności jest proste, tak patrząc na, na świat, na Europę szczególnie, także to nie jest źle. Prowadziłem biznesy i prowadzę w nie, nie tylko w Polsce. I wiem, że na przykład w Czechach jest dwa razy więcej biurokracji, dwa razy więcej się czeka. Na Węgrzech totalnie jest niezrozumiałe prawo.
A czemu przedsiębiorcy wyjeżdżają do Czech, bo tam zakładają firmy w Czechach i na Słowacji? Ty też masz.
Kiedy, kiedy, kiedyś tak było.
Aha, kiedyś.
Kiedyś tak było.
Mhm.
Nie, akurat nie mam w Czechach, ale kiedyś tak było, nie?
Mhm.
Ja kiedyś miałem spółkę nawet w Słowacji, miałem, czy w Czechach miałem też spółkę, miałem na Słowacji, miałem na Węgrzech, w związku z tym w Rumunii.
Okej.
W Czechach tak było, bo było po prostu prościej, było niższe podatki, ale to się zmieniło. Od wprowadzenia C I T u estońskiego to się prawie już nie dzieje.
Okej.
Od wprowadzenia fundacji rodzinnej to już firmy się mniej przenoszą do Liechtensteinu, na przykład z fundacjami.
No tak.
Mniej do Estonii, bo C I T estoński jest w Polsce, czyli możemy płacić zerowy podatek przy trzech pracownikach, to jest genialne. Kiedy wprowadzono w Polsce dziewięcioprocentowy podatek od spółek z o o, no to już ja nie widzę powodu, żeby spółkę otwierać w Czechach. No jaki jest...
Czy przedsiębiorcy według ciebie są świadomi właśnie tych wszystkich udogodnień? Bo generalnie jest taka cały czas fala hejtu, że, że jednak za dużo płacimy, za mało zarabiamy. A w ogóle jaka byłaby twoja opinia, gdyby był jeden podatek obrotowy i drugi byłby od pracowników i kończmy. Mówię o sektorze M Ś P, bo korporacje sobie dadzą radę.
Mhm.
Ty jesteś dla mnie człowiekiem korporacji prywatnej, która zrobiła wielki sukces finansowy. Ja mówię o tych maluczkich, tych, którzy tam nie mają...
Ale to jest to, co mówisz, jest genialne. Słuchaj, uważam, że powinien podatek być jak Netflix.
Mhm.
Każdy powinien zapłacić za siebie jakąś opłatę i kropka, nie?
Dokładnie.
I mam trzy pakiety, nie?
I w pakiecie pierwszym mam takie przywileje, w pakiecie drugim mam takie, w pakiecie trzecim mam takie. Nie płacę, to nie głosuję, nie mam dostępu do pewnych usług, tak? Po prostu płacę za daną część usługi, ale muszę wymagać, tak? Z drugą rzeczą, co by to ułatwiło? Nie potrzebuję pitów, urzędników, wszystkie urzędy skarbowe wtedy niestety trzeba byłoby zwolnić tych ludzi i zamknąć, nie? Podobnie z zusem, podobnie większością urzędów kontroli, nie byłoby ich. Do tego wprowadzenie A I, które bezpośrednio z naszego konta sobie to zdejmie, odpowiedni podatek, a propos abonament, byłoby super.
Właśnie.
Od firm podatek obrotowy jest genialny, bo wtedy nie musisz mieć faktur, pamiętać o tym.
I nieważne, gdzie firma jest założona, nawet taka duża korporacja, jeżeli robi biznes w Polsce i generuje obroty w Polsce, bez żadnych ulg płaci podatek obrotowy i temat mamy z głowy po prostu.
Tak. I byłoby to genialne i zobaczmy jak...
Nie, że wyprowadza royalties, że jakieś tam znaki firmowe, bo trochę mam tych doświadczeń, jak pracowałem w korporacji, że dużo pieniędzy idzie do centrali, a tutaj się nie płaci, bo firma generuje straty, tak?
Tak, jakieś... Bo tam jest logo, tam jest jakaś tarcza, tam są inne rzeczy, a teraz byłby podatek płacony w każdym miejscu, tam gdzie zarabiasz, uważam, że jeżeli robisz biznes w Polsce, płać podatki w Polsce, jeżeli robisz biznes na przykład w Czechach, płać podatki w Czechach, nie?
No właśnie, tak.
I tak samo z każdym rynkiem. I, e, czyli według mnie podatki trzeba uprościć, bo one są dziwnie zrobione. W ogóle co to jest podatek progresywny dla na przykład osób zarabiających? To znaczy, że czym więcej pracujesz, tym więcej każą ci zapłacić, ale przecież ty korzystasz tak samo z tych usług. Czy ktoś, kto zarabia sto milionów miesięcznie, przecież tylko tak samo z dróg, czy ze służby zdrowia, czy straży miejskiej, pożarnej, czy policji, korzysta tak samo, jak ktoś, kto w życiu nie poszedł do pracy, żył całe życie z socjalu, nie?
No właśnie. Dokładnie.
Nawet, nawet mniej. Myślę, że ten, kto zarabia więcej, nie chodzi akurat na, na państwową służbę zdrowia, nie? Raczej korzysta z prywatnej, a musi płacić nie sto, ale nawet milion razy więcej od kogoś, kto w ogóle nie pracuje, ktoś, kto nie zarabia. Czyli powiem, to jest Netflix, nie? Jeżeli chodzi o podatki. Firmy, tak, obrotowy, nie? Natomiast patrząc, co jest teraz, podatek dziewięć procent od spółek, uważam, że jest to sprawiedliwy podatek na tle świata. Jest to prosty. Jeżeli masz dobrą księgową i dostęp do doradcy podatkowego, to to prawo nie jest trudne.
Mnie martwi tylko, dlaczego Urząd Skarbowy tak bardzo chce wiedzieć, ile ja zarabiam, bo jeżeli ja nie będę wystarczająco zarabiał, czy miał wystarczających zysków, to firmę zamknę albo będę musiał podnieść ceny moich produktów czy usług. Wiemy dobrze, bo to też głośno się już mówi, że nie ma ani jednego przedsiębiorstwa M S P, które trochę nie generuje jakichś kosztów, które są trudne do udowodnienia, czy są rzeczywiście kosztami, które bezpośrednio są skierowane na prowadzenie mojej działalności gospodarczej, czy nie, no bo jednak im mniejsze mam na papierze dochody, no to zapłacę mniejszy podatek dochodowy. Gdyby był podatek obrotowy, a niech Urząd Skarbowy nie martwi się, czy ja jeżdżę Bentleyem, Mercedesem czy rowerem, bo mogę jeździć rowerem, bo bardzo sobie cenię akurat ten sposób przemieszczania się. To jest moja sprawa, ale jak jeździsz Bentleyem albo Porsche, to nie możesz odliczyć wszystkich kosztów, bo już jest limit, czyli ci bogaci no, mają jeździć wszyscy, nie wiem, <laughs> Volkswagenami, nie mogą lepszyć, jeździć lepszymi samochodami.
Mhm.
A w ogóle pytanie jeszcze takie dla mnie bardzo istotne. Rafał Brzoska.
Tak.
Człowiek Równie wielkiego sukcesu jak ty,
No większego, nie, ja się nie porównuję.
ale robicie fajne biznesy jako, jako polscy przedsiębiorcy. Team deregulacyjny. Zaprosił cię do współpracy, miałeś może jakieś możliwości konsultacji, bo ja wysłałem maila z naszymi właśnie pomysłami.
Mhm.
Oczywiście dostałem odpowiedź, tak, panie Jacku, mamy to uwzględnione. Podobno około siedmiuset projektów deregulacyjnych M S P, uwaga, siedemset projektów deregulacyjnych, podobno przyjętych jest około dwieście. Czy jednak to prawo podatkowe dla M S P, no to jednak jest niezła dżungla. siedemset pomysłów deregulacyjnych, prawo podatkowe dla M S P, może nie tylko prawo podatkowe, ale generalnie wszyscy rozmawiamy o tych obciążeniach. Dlaczego ta, ta deregulacyjna grupa wielu przedsiębiorców jest pomieszana, bo tam pomieszane są i duże firmy, no bo Rafał Brzoska to nie jest M S P, tak?
Mhm.
No dlaczego to wszystko tak jest pomieszane? Chyba nie da się wprowadzić idealnych deregulacji dla korporacji, dla tych mikro, małych, średnich przedsiębiorców. Jaka jest twoja opinia na temat tego chyba politycznego cyrku? Bo dla mnie to był trochę polityczny cyrk. Premier mówi: Rafał, pomożesz, Rafał, pomogę. Rafał po dwóch czy trzech miesiącach, już nie pamiętam, mówi: już odchodzę, bo muszę się zająć moją firmą, ale jeszcze jestem, ale mnie już nie ma. Jaka jest twoja opinia?
Znaczy uważam, że to było więcej polityki, a myślę, że Rafał Brzoska zbie- zmierzył się z biurokracją, stwierdził, nie dla mnie. Ale z drugiej, ale, ale z drugiej strony Jacku, ja bym popatrzył szerzej.
Myślę, że z betonem, z betonem trochę tak.
Nie interesuje mnie prawo w jednym kraju, na przykład w Polsce, nie? Dlaczego? Staram się działać globalnie. Najwięcej udało mi się wejść do stu pięciu krajów. Działając globalnie, jesteś w stanie wybrać kraj, który da ci najlepsze warunki dla twoich pieniędzy, dla twoich spółek.
Okay.
Mało tego, często jest tak, że w mniejszych krajach możesz siąść do stołu z nawet ministrem finansów, powiedzieć, słuchaj, zbuduję tu firmę, będę płacił podatki, tutaj tworzył P K B, jakie masz dla mnie warunki, jaką masz ofertę dla mnie, żebym tutaj założył firmę i stąd działał jako baza, nie? I dostajesz propozycję, tak jak normalnie jak przedsiębiorca.
To jest globalna wolność gospodarcza, gdybyśmy stworzyli takie warunki, tak, tak.
Tak, no w Polsce nie wyobrażam sobie do ministra zapukać, powiem, słuchaj, stworzę tutaj jednorożca, będę płacił podatki, e, jaką masz dla mnie ofertę?
No nie, no właśnie. <laughs> Znaczy teraz w ogóle po deregulacji, sorry, że wchodzę, moi drodzy, w naszym kwadransie gospodarczym w te tematy organizacyjne naszego rządu, ale teraz pan minister Andrzej Domański jest podwójnym ministrem, bo odpowiada za Ministerstwo Rozwoju, Technologii Rozwoju i odpowiada za Ministerstwo Finansów, więc już w ogóle będzie miał mniej czasu.
Mhm.
Bardzo, bardzo mu współczuję, żeby jechać na, na dwóch projektach, więc to, to jest trudny temat, więc musimy się chyba oddolnie organizować. Ja generalnie uważam, że twoja misja pomocy przedsiębiorcom, żeby właśnie im pomagać, robisz niesamowite wydarzenie. Mówiłeś mi przed nagraniem właśnie, że dwudziestego czwartego październik we Wrocławiu.
dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego października, tak.
No właśnie, co tam się wydarzy?
Przede wszystkim jest to Europejski Kongres Przedsiębiorców, gdzie spotykam się około tysiąca przedsiębiorców. W pierwszy dzień w piątek jest to networking, żebyśmy się poznali, polubili, robili razem interesy. Bo żeby ludzie kupić, chcieli kupić twój produkt, muszą cię poznać, polubić, zaufać i kupić.
Dokładnie tak.
Dlatego w piątek jest właśnie po to. I przy okazji mamy startupy, czyli Friday Startups, czyli startupy mogą pitchować do aniołów biznesu, do inwestorów i do przedsiębiorców, którzy jeszcze nigdy w życiu nie inwestowali, ale mają gotówkę i chcą ulokować swoje środki.
Mają wolne środki i zastanawiają się, gdzie zainwestować, tak.
Często ci przedsiębiorcy mają doświadczenie w jakiejś branży, mają odłożone pieniądze i przychodzi ktoś z tej samej branży z ciekawym pomysłem, mówię, ok, no to zainwestuję w tą firmę, będę miał część udziałów i jak im świetnie wyjdzie, to pomnożę mój kapitał razy dziesięć, razy sto, a może razy tysiąc. To są dużo bardziej ryzykowne inwestycje, ale bardziej dochodowe niż cokolwiek innego. Tak na złocie czy na nieruchomościach nie da się aż tyle zarobić, co na, na spółkach. Dlatego najbogatsi na świecie inwestują w spółki. Klasa średnia w nie...
A nie w nieruchomości.
Klasa średnia w nieruchomości. Ja wiem, że często ktoś mówi, że bogaci w nieruchomości, ale jak wiemy, że to jest inwestycja dla klasy średniej. Ludzie bogaci inwestują w spółki. Fundusze inwestycyjne kupują też oczywiście nieruchomości, ale tam zarządza się pieniędzmi, całymi spółkami. Najbogatsi ludzie na świecie dorobili się na spółkach. I, i my tworzymy przestrzeń, jako LekcjeWarteMiliony, tworzymy przestrzeń, gdzie umawiamy, czyli poznajemy przedsiębiorców z przedsiębiorcami oraz inwestorami po to, żeby razem robić biznes.
Proszę.
W sobotę mamy cały dzień kongresu. Od siódmej rano jest networking, od dziewiątej są wykłady. Jest dwadzieścia wykładów specjalnych, gdzie każdy z przedsiębiorców odniósł sukces w danej branży i opowiada, jak odniósł porażkę i przekuł ją w sukces. Czyli uczymy się na praktyce, na czyichś błędach. I wieczorem mamy wielki...
Czyli pragmatyczny kongres.
Ma...
Nie ma czegoś takiego, że jakiś PowerPoint show. Mówicie o, o konkretnych case'ach, które budują kapitał.
Tak, jakby nie zapraszamy szkoleniowców. Chyba że szkoleniowca jest przedsiębiorcą, takim do, z sukcesami to tak, ale idea jest taka, że to są przedsiębiorcy, mówią do przedsiębiorców, a nie szkoleniowcy, którzy <laughs> mówią do przedsiębiorców, jak mają zarabiać pieniądze. Bo to może powiedzieć, wiedza teoretyczna czasem jest potrzebna, ale ta praktyczna jest jednak, myślę, że tak moje zdanie jest, jest, jest ważniejsza. I też rozmawiamy właśnie o podatkach, też rozmawiamy o tym, jak pewne rzeczy zrobić lepiej, jak prowadzić lepszą firmę. Do, I za, zakręcając jakby okrąg, że zapraszam każdego, kto jest przedsiębiorcą, bo to jest ważne, trzeba, żeby kupić bilet, trzeba być przedsiębiorcą, wejść na lekcję, na stronę lekcje warte miliony kropka p l i tam sobie można kupić bilet. Bilety są, nie są drogie, już od trzysta pięćdziesiąt złotych netto z obiadem, kawą, herbatą.
Bardzo przystępna cena na takim kongresie, gdzie można spotkać swoich przyszłych wspólników czy inwestorów.
Tak, ale właśnie to jest po to, jak powiedziałeś, ktoś zaczyna biznes, nie ma jeszcze pieniędzy, to ja mówię, słuchaj, to jest to jest w cenie obiadu, kawy, herbaty, masz dostęp do świetnych ludzi, do wiedzy, do atmosfery, do, przede wszystkim do kontaktów, których nie zdobędziesz, bo tysiąc przedsiębiorców to byś miał kilka lat jeździć na spotkania, wydać mnóstwo pieniędzy, żeby ich spotkać.
A ma pomysł.
A tu masz wszystkich jakby w jednym miejscu. I okazuje się, że często nie są pieniądze najważniejsze, tylko najważniejsza jest właśnie wiedza, jak to zrobić. Bo masz czym więcej wiedzy, tym mniej pieniędzy na biznes potrzebujesz. Czym więcej masz kontaktu, tym mniej
No, kontakt równa się biznes, dokładnie.
to mniej pieniędzy potrzebujesz. I pieniądze są na końcu dopiero uzupełnieniem tego wszystkiego.
Tak. No, nie, nie są celem, bo jeżeli ktoś myśli, że pieniądze są celem, to jest w dużym błędzie. Są środkiem do, do robienia fajnych rzeczy.
Tak. I teraz przy nowoczesnych technologiach, przy usługach, powiedziałem, w ciągu pięciu lat nie będziemy mieli urzędników w Polsce, także nie będziemy się obawiać o te rzeczy.
Tak.
Zastąpi ich A I. I to jest, ale to jest najłat-, najłatwiej, ale w ogóle całkiem zastąpimy urzędników, zastąpimy pewnie większość ministerstw.
To jest moje największe marzenie, żeby ograniczać, tak, dokładnie. Automatyzować procesy po prostu, tak.
Tak, i myślę, że ma, możemy jako przedsiębiorcy wybierać miejsce do kapitału, do podatków, do wszystkiego. Jeżeli prowadzisz biznes globalny, jeżeli masz jeszcze usługi, nie produkcję, nie restaurację, tak jak ty, nie? Jeżeli prowadzisz usługi, to możesz sprzedawać z Tajwanu, z Hongkongu, z Singapuru, nie? Z Estonii.
No to jest ten globalny biznes, no właśnie A I, e-commerce, wszystkie te tematy teraz chyba zaczynają się spotykać, żeby przede wszystkim analizować dane do podejmowania właściwych decyzji, ale też automatyzować procesy, które dzisiaj, nie wiem, urzędnik mówi, proszę do mnie przyjechać, musi pan złożyć podanie, musi pan coś podpisać.
Mhm.
No to są, to, to są kuriozalne sprawy jeszcze, ale to jest taka zwana stara data prowadzenia, pokazania swojego.
A jeszcze w Estonii na przykład. Ale myślę, że to już się rzadziej dzieje. Ja przynajmniej teraz nie odczuwam tego.
Tak.
Myślę, że dużo się zmieniło w Polsce na plus.
Jest ten e-urząd, już mamy też dużo elektronicznych, elektronicznej korespondencji, dokładnie.
Tak. I myślę, że to jest kwestia jeszcze czasu, jak urzędników i tak zastąpi A I. Urzędnicy będą mogli pójść, mus, będą mogli, mu, będą musieli pójść na rynek, znaleźć. No i
I być może też albo nam pomagać, a po prostu pomagać nam w prowadzeniu działalności, żeby budować potęgę polskiej klasy średniej.
tak. Tak, ale nie tylko średniej, też bogatych ludzi, też wspierać tych początkujących, którzy są jeszcze na tym etapie, kiedy startują, nie mają pieniędzy, <clears throat> a aspirują do klasy średniej lub do wyższej, no to tym osobom trzeba najwięcej pomóc na początku.
Tak.
I właśnie po to są też lekcje warte miliony, żeby nauczyć ich, dać im wiedzę, dać im kontakty, dać im przede wszystkim dostęp do tego, co oni potrzebują. I właśnie ten dostęp zapewniamy.
Przekonałeś mnie i myślę, że widzów, że jednak ten dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty październik dwa tysiące dwudziestego piątego, hotel Terminal, tak, przy lotnisku, przy lotnisku we Wrocławiu, no tam trzeba się po prostu pojawić, tam po prostu trzeba być.
Tak, przy lotnisku.
To może być taki czas, gdzie ten twój pomysł, który masz na biznes, może się realizować i może realizować się bardzo płynnie i bardzo dobrze, bo będziesz miał, będziesz miała wokół siebie kogoś, kto poprowadzi cię i pomoże ominąć wszystkie rafy, bo przecież nie musimy wszyscy popełniać tych samych błędów. Daniel, bardzo ci dziękuję za wizytę w naszym studio.
Dziękuję, Jacku.
To jest fajna rada, fajny czas, który spędziliśmy. I jeszcze raz przypominam wam, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty października Wrocław, data, która musi się znaleźć w waszym kalendarzu. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Jeżeli film przypadł Ci do gustu, zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi treściami. Kliknij też w jeden z polecanych przez nas filmów, aby od razu kontynuować oglądanie.